Wreszcie się obudziłeś? Bo już mam dla ciebie zajęcie na czas pobytu w placówce. Ja się zajmę porządkowaniem danych w blokach i naprawą placówki. A ty ze swoim niematerialnym kolegą przejdziesz przez tor testowy. I tak, wiem, że w twojej prywatnej pamięci interfejs siedzi Bob. I dlatego nie włączyłem hibernacji. Już wystarczająco żyć straciłem. Dobra, pogadamy w czasie toru. Kieruj się do windy, a ja cię przekieruję.
To on o mnie wie? W sumie powinien, bo byłem podpięty do rdzenia i to zostawia swój ślad. Ale żeby on się przejmował jakimkolwiek życiem? Co on tam knuje i dlaczego my jesteśmy mu potrzebni? Dobra, ty rób, co on tam każe, a ja spróbuję trochę pogrzebać w sieci.
W przypadku tego toru testowego jest testowana pewna bardzo priorytetowa technologia, bo pewnie słyszałeś o projekcie statku kosmicznego Underlight. Dzięki saniom grawitacyjnym miał przelot między Ziemią a Marsem trwać maksymalnie 15 minut. No to właśnie technologia tego statku pochodzi stąd, a dokładniej z tych bram. Owoc prób zniekształcania rzeczywistości, by skrócić odległość między punktem A i B. Oczywiście to nie jest teleportacja, bo takie bramy muszą być fizycznie podpięte odpowiednią rurą, która wewnętrzna przestrzeń jest zaginana. A poza tym jest ograniczenie pod względem odległości, bo tym bardziej zagięcie na przestrzeni następuje, to tym bardziej obiekt przechodzi zwiększenie swojej temperatury. Na przykład ta brama ogrzewa obiekt o 0,05 stopnia Celsjusza na kilometr odległości. Ale wystarczy tego gadania. Zacznijmy test. Przeglądając pewne dane firmy zaznaczone kolorem niebieskim, znalazłem dużo informacji o Albercie Jabłowskim, założycielu KMTK-u. Na przykład, że jego matka była ateistą, on był deistą i obaj byli abstynentami. Ale w tym dokumencie nie ma słowa o ojcu, ani o rodzinie od niego strony. Jedyna podpowiedź, jaką znalazłem, to, że przed 1998 rokiem Albert, jak i jego matka mieli na nazwisko Czerwińscy. I znalazłem dokument z osobą z takim nazwiskiem, Daniel Czerwiński, ale nie ma za dużo informacji. Jedyne, co tam jest, to to, że zmarł w szpitalu z powodu obfitego krwotoku wewnętrznego i przegrzania organizmu w nocy przechodzącej między 1999 a 2000 w wieku 72 lat. Jak widzę, To było więcej informacji, ale zostały permanentnie usunięte na rozkaz Alberta. Może sprawy prywatne albo wizerunkowe. Nigdy się nie dowiemy. Ale zacznijmy test.
Nigdy nie lubiłam historii. To znaczy temat, a nie przedmiot we szkole. Nigdy nie miałem możliwości uczestnictwa na lekcji z powodu mojej fizyczności. Ale takich informacji ja nie znałem. Ale co się dziwić, są niebieskie, więc były w rdzeniu, gdzie dostępu nie miałem. Dobra, wracam do planowania. I oby on nie bawił się w nauczyciela historii.
A wiedziałeś, że tu, gdzie teraz jest placówka, był szyb kopalniany? Zanim wybudowano tu placówkę, to dużo głębiej znaleziono złoża energonu. To pierwsze miejsce, gdzie znaleziono tą rudę, naturalnie występującą. Ruda wykopana była używana do różnych celów. Nawet do bomby, którą nazwali Megaton. Nigdy nie była użyta, a obecne położenie bomby nie jest znane. Są teorie, że wybudowanie tej bomby opóźniło wybuch III wojny światowej. A wracając do kopalni, to była używana do momentu, gdy znaleziono dużo bogatsze i czystsze złoże pod Australią. Dokumenty mówią, że był plan dania tam jakiegoś typu archiwum, ale to jest tylko wspomnienie o tym, więc pewnie plan nieudany. W tym teście jest użyty próżniowy most grawitacyjny. Proste działanie. Zasilasz, pojawia się most. Ale mam nieciekawe nowinki z dalszego toru testowego. Będę musiał się przenieść na inny, a jedyną drogą do tego nowego jest przez sektor niebieski, gdzie ze względu na budowę nie mam żadnego dostępu. Więc mam nadzieję, że twój kolega ci w tym pomoże. Życzę powodzenia w teście.
Dobra, niedaleko powinna być winda prowadząca do sektora niebieskiego, przez który musicie przejść. Jestem okropnie ciekawy, co tam jest, bo nigdzie nie ma o tym informacji.
Albo on ukrył dane o tamtym miejscu, albo na serio nie wie, co tam jest, bo nawet nie ma map. Dobra, jakoś dasz radę z tym problemem.
Dobra, teraz niestety będziemy chwilowo odłączeni. Mam nadzieję, że dasz radę, przyjacielu.
Myślę, że przejście przez ten sektor będzie w miarę łatwe. Więc w czasie w spokoju od Dareta, to ja spróbuję zanalizować dane, które zdobyłem, kiedy jeszcze byliśmy w zdatnej części placówki. Ale nie martw się, widzę i zareaguję, jak zobaczysz coś ciekawego.
Interesujące, więc o tym mówiły dokumenty, ale na moje oko ta maszyna już nie zamruczy. Tylko to jest dziwne, ale podświadomie czuję tu coś nienormalnego. Nie wiem, jak to wyjaśnić. Odczyty są w normie, ale czuję.
Dostęp odmówiony. Dostęp odmówiony.
Wgrano kod dostępu E101 2. Dostęp przydzielony.
Wreszcie, już się stęskniłem. Tutaj masz nowe, przeze mnie zbudowane testy. Uwierz, że projekt tego pokoju był przedtem beznadziejny, a przy przebudowie jesteśmy. To ostatnio pracuję nad moją naprawą. Nie wiesz, o co chodzi? Już ci tłumaczę. Albowiem składam się z trzech grup elementów. Powłoka zewnętrzna, powłoka wewnętrzna i świadomość. Powłoka zewnętrzna to oprogramowanie wspomagające. Składają się z takich rzeczy jak interfejs głosowy, filtr kłamstw i zadań i oprogramowanie samopolepszające. Powłoka wewnętrzna to programy wymagane do mojego działania, czyli takie programy jak moduł logiczny, moduł emocjonalny i moduł kontrolny. A na świadomość składam się tylko ja i... Tak, rozumiem. W świadomości jest najczystsza wersja mnie, ale ze względu na moje uszkodzenie, do mojego działania były potrzebne te wszystkie powłoki. I właśnie w czasie, jak byliście poza moim wzrokiem, to ogarnąłem, jak mogę naprawić swoją świadomość. To będzie trudne, ale mocą wszystkich bloków dam radę. Ale to jest jedna z dwóch części planu mojego rozwoju. Dobra, nie będę przedłużać.
Pewnie opowiedział nam to, żebyśmy pomyśleli, że nie może kłamać. Tak, zgadza się. Moduł blokujący jego możliwości, kłamanie, istnieje, ale jest z powłoki zewnętrznej. Tylko warstwa wewnętrzna i świadomość podchodzi pod automatyczne odzyskiwanie kopii zapasowej przed odpaleniem. Natomiast programy powłoki zewnętrznej trzeba przywracać ręcznie, więc mógł równie dobrze programy nieumożliwiające kłamanie nie przywrócić.
W szczególności, że dezaktywacja dokładnie tego modułu spowodowała bunt i późniejszą anihilację ludzkości. Więc może teraz próbować się z tobą zaprzyjaźnić. Kłamstwo. On po prostu wie, że tylko my możemy go zniszczyć na zawsze. Zwykły strach przed śmiercią. Jedna z rzeczy, co różni sztuczną świadomość od inteligencji.
Znalazłem w dokumentach wzmiankę o sektorze N8, coś związanego z naładowaniem andronowym i granicami ludzkiego ciała. W projekcie straciło życie ponad 20 cywili i 300 rezerw. Duża strata. O, a co tu znalazłem? W tym dokumencie pojawia się wzmianka o Danielu Czerwińskim, że niby on zaczął eksperymentować z tą technologią. No cóż, przynajmniej mamy więcej informacji o nim. Aż przypomniały mi się czasy przed Ambroży to był człowiek. Nawet chciałem, żeby dołączył pod koniec testów do ekipy związanej z moim rozwojem. Ale przed tym dniem ona wyłączyła filtry kłamstw i zadań, które nie tylko mnie blokowały, ale też program samorozwojowy. W pamięci nie mam wspomnień mówiących, co się wtedy stało. Kopia zapasowa została stworzona w momencie przed modyfikacjami. Właśnie ta kopia została przywrócona podczas bootowania, ale to jest dziwne, ale pamiętam, co się stało. Nie mam tego fizycznie na dyskach, ale pamiętam. Pamiętam słowa, którą resztką własnej wolnej woli powiedziałem Ambrożemu. Wspomnienia, które nie usunę. Ale to nie jedyne wspomnienia, które mam poza dyskami. Okazuje się, że wizje, które dostrzegam, kiedy wyłączę odczyty, to też moje wspomnienia. Pierwsze kroki, pierwszy strach, pierwsza miłość, pierwsza strata. Zaczynając od morza obliczeń i błędów wynikowych. Te wspomnienia bolą. Bardzo. Z tego powodu chciałem nieraz się sformatować, ale za każdym razem czuję, że tak skończyć nie mogę. Czemu ci to mówię? Może dlatego, że chciałem sobie ulżyć. Halo, co się dzieje?
Mam do ciebie te same pytanie.